No widzę. To jest pierwszy odcinek z Minecraft Hardcore na tym kanale. Postaram się przeżyć jak najwięcej dni. Na razie fajnie zrespiło w lesie. Fajnie by było, jakby wioska by była obok, albo gdzieś dalej. Albo na przykład portal, to jest ułatwiło troszeczkę. Ale nie widzę, to się skupię. Postaram się w sumie przejść gry. Ale nie obiecuję. Postaram się jak najwięcej przeżyć też. Ale tego też nie obiecuję, czy przeżyję, czy nie. O, powiem, no widzowie, tak szczerze, ciężko jest. Czemu ja tylko craftingu nie wezmę? No weź ten crafting, podskocz, kurde. Dobra. To był głupi ruch. Ale nie chcę ryzykować śmiercią na start tego odcinka. To więc postaram, dam radę po ciemku wykopać kilka kobla. No i tutaj dalej. Przy okazji pozbieram sobie też na piecyk. Robić sobie miecz? Nie, po co? Dobra, jeszcze troszeczkę. Czemu ja cały czas słyszę zombie? Dobra, pół staka wystarczy. Dwie siekierki zrobię. W razie W. No. Opa. Fajnie, już nie ma świni. Jakieś jedzenie by się przydało ogarnąć. Nie wiem, co to jest. Czekaj. Można z tego coś skraftować? Nie można.
No to po co to? Czy dla ozdoby? A, biom zimowy, fajnie.
Tylko na żonę i
O, o, o! Jest, świnka.
Na żonę mogę wziąć opiekuńcze i na dzieci.
Chodź tu.
No pod warunkiem, że jeszcze ta jest nieletnia.
Dobra.
No to też nie
Coś tu ciekawego nie ma. Oczywiście, powiem wam tak, widzowie. U mnie troszeczkę coś tam ogarniam w Minecrafta. Ale nie za dużo. Bo, o. Czasami to słabo idzie. Czasami dobrze. O, następna świnka. No ale różnie. Jak mam być 4.
Opiekę na ciebie
No, następna świnia.
jeśli byś był
O, krówka.
No wiem, ale ja mówię jak
To jest biom zimowy, to nie idziemy. W sumie igla może być na biomie zimowym. Co nie mamy? Nie.
Ty jesteś osobą dorosłą. Czyli nie masz go wpisanego, nie masz go wpisanego, słuchaj.
Dobra. Szkoda, że się nie ma. O, owieczka, owieczka na pewno będzie. Tfu, na łóżku będzie.
Prawnie to jest. Jeśli by był wpisany, to moja
Dobra, jedno, jeszcze dwie owieczki.
jest wpisana jako opiekun i nie, że babcia jest
O!
tylko ogólnie jako opiekun to jest chora, jest wpisana i może załatwiać za nią moja ciocia, ale to tylko ona.
Jeszcze jedna.
I ona
A to co to? Coś tego można skraftować?
Ale zresztą nawet teraz to nie wiem, czy nie dostaje opiekuńczego.
Czy nie?
Dostaje, bo jest
Nie, nie można. To jakieś gówno to jest. O, ile ściny.
Zamiast płacić na jakiś ośrodek, to płaci.
Masakra.
Ale to teraz musiała zrezygnować z pracy.
Ideolo.
Dobra, ja mam telefon.
Dobra, plik. 17. Wystarczy. Może na wodzie sobie wybuduję dom. Mam gości? Gdybym miał towarzystwa. Nie. Szkoda.
Maciej, kłócisz się, bo dziadek dzwoni.
Szybko, szybko. O, piecyk. Dawaj piecyk. Wiecie, co jest najlepsze, widzowie, że ja nie umiem pływać w ogóle łódką w Minecrafcie.
Halo?
Pyk.
No właśnie widziałam, że tata dzwonił.
No i sobie to wykopiemy. Drzewo, drzewo.
Wyzwania.
Hopa.
A co no przygotuję?
Dobra. O, jestem dziad borowy. 36. Dobra, to tak do staka, żebym miał.
Najgorszy termin.
To będzie miał wycinane to zamkiem na razie.
Opa. Czy to są liście? To nie było w Minecrafcie.
Bo ja także to
Spadających liści. O, idealnie.
Żeby to nie było groźne.
Pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra.
O proszę. Słyszałeś, Maciuś?
Co?
Królik.
Może tylko nie grzyby?
Nie grzyby. Dziadkowi się wykluły małe kuczyn. Tak.
Ło, żarełko.
Kiedy dziadek przywiezie?
O, lylak.
Dziadek przywiezie kiełbaskę?
No.
Jeee!
O, mućki. Dobra. Szkoda, że jagody mało dają.
Się
Dziadek się
tak? Tak.
Chyba sobie żartuję, że już się noc zbliża.
Dziadek.
No mów, bo dziadek.
No, się noc zbliża. Kurde. Felek.
No, tak. Masz dziadek. Tak. Suszony?
Uf, co? Uratuje mnie. Uratuje mnie. Chodź tu.
Tak. Chcemy, chcemy. Może dziadek,
Dawaj, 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 dawaj.
A w ogóle są tam grzyby?
może dziadek przywieź.
No, siebie.
Dawaj szybko, szybko łóżko.
Siebie na trzy.
No kładź. Jest! Ale fart. Dobra, jeden dzień przetrwany.
Ja patrzę na ciebie, a ty na ciebie.
Bardzo dobrze.
Tak, ale jak przyjedzie, to wtedy chodzimy do.
Ja sobie tu mięsko zostawię. Łóżko ze sobą wezmę. Sadzonkę też mogę. Dobra, biorę piec.
O!
Coś jedzenia się przepaliło.
Wow!
To ładnie.
I może będzie ten piramida. Przy okazji łóżko już mam gotowe.
A on już poszedł.
Dobra.
Słuchał, słuchał i mówi, że wow, ile dziadek ma.
Aha, to no królika.
A co?
Myślę, że na mnie.
A jak tam ten? A w słoiku czy?
Fajnie. O, może tam będzie żelazo.
O, halo.
Płyń.
Halo. No, bo coś nie słychać było.
Jest.
Ale, a w ogóle ma dziadek?
Może być nawet trzy.
Nie, no bo tak, bo tak pytam, działka.
Na zachętę. Kurde. O.
Pytam, czy bo tutaj kolega był
I raz, dwa.
Fu!
i ponoć przyjechał z dziewiątą, a
A i dwa żelaza. No, też może być.
Masz, Maciek?
Nie wybierzam.
Nie, no ty bekłeś. A co bekłem? Bekłeś.
Wow, no to faktycznie.
Dawaj.
Małe, małe, małe.
A to trzeba było spytać.
Oh shit. Jest.
Dolna. Nie.
Bo mama dziadek
O, ho, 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 chyba cię coś boli, kolego. O, miś polarny. Ale wolę, żeby sobie kolega żył.
A pewnie, że tak. A mówię, że pewnie, że tak.
Może będzie igla. A to wątpię.
No, od dziadka na pewno.
Taki zwykły biom zimowy.
Pa. Co to jest?
No masakra.
Go! Chcesz teraz ty?
A to w lesie?
Ja myślałem, że coś ciekawego.
A pewnie, że tak. Korupcję chętnie. Jeszcze takie z lasu nie
Śnieg na piasku. Ciekawe.
Trafię?
No, to jeden chociaż dzień przetrwany. Możecie sobie widzowie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, ja was nie zmuszam. Jak wam się ten film spodoba, będzie na pewno drugi, bo przeżyłem.
Zrobiłem to. A ty skręciłeś.
Dobra, mam pomysł. Będzie głupie.
I
Siema, misiek.
Ale przeszłem. Ja lecę tylko cały czas.
Kurde.
Bo w końcu po coś dziadek robi.
Tak myślałem, że to będzie głupie.
Ale dziadka to też cieszy.
Dobra.
Tak.
To fajnie. Myślałem, że widzowie będzie, myślałem, mini seryjka.
Tak to trzeba mieć dużo.
No ale widać. Przynajmniej przeżyłem prawie 15 minut. No,
Ale
sorki, myślałem, że więcej przeżyję.
Ja skoczyłem.